A powiedz nam, jak układa ci się praca teraz z zespołem? Czy planowane są kolejne płyty, czy już jakaś jest w drodze kolejna?
Teraz ruszamy w trasę koncertową. Oprócz mojej trasy Doda będziemy mieli też trasę Virgin, więc przed nami bardzo pracowity tak naprawdę rok. No i najważniejszy koncert z zespołem Guns N' Roses. No tutaj zaraz, jak tylko kończę nagranie tańca, to wracam do domu i robię całą rozpiskę show, które nas czeka.
No właśnie, jak poczułaś się, kiedy dostałaś propozycję supportowania tak legendarnego zespołu?
Nie uwierzyłam w to. Nie uwierzyłam w to prawdopodobnie tak samo, jak nie uwierzył organizator polski, ponieważ poprosił o to sam management Gunsów, że oni chcą, żebym wystąpiła przed nimi. No, byłam w szoku, było mi bardzo miło. Pomyślałam sobie, że jakoś zapunktowałam tam u Pana Boga, nie wiem czym, <laughs> ale cieszę się.
Być może to jest kwestia tego, że bardzo dobrze śpiewasz żywo, co w dzisiejszych czasach aktualnie nie zdarza się często.
Nie, ja myślę, że to jest kwestia tego, że w tych czasach bardzo nie zdarza się często to, że dziewczyna ma fajny rockowy głos. Większość idzie za monetą, czyli za tym, co się sprzedaje, więc dużo jest wokalistek popowych po prostu. Natomiast gdzieś te rockowe dusze zaginęły, a ja uwielbiam śpiewać rockowo, mam specyficzny rockowy głos z bardzo mocną chrypką, więc myślę, że to zaważyło jak najbardziej.